Witam Was bardzo cieplutko, drodzy widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem będzie to odcinek, można powiedzieć, o wszystkim, dlatego że mam kilka zadań do zrobienia w dniu dzisiejszym. Między innymi jadę po zakup świerków, ponieważ zabieramy się powoli za ogródek. Chcielibyśmy zrobić takie ogrodzenie, bynajmniej jedną ściankę od strony stodoły. Później dalej zobaczymy, może jakieś płotki betonowe, ale to jeszcze wszystko w planach pracy jest, co niemiara, jak to zwykle bywa na wsi. Także tak jak mówiłem, kolejny odcinek będzie już z remontu Ursusa czterdzieści jedenaście. Ale dziury. A na dziś dzień, no, zajmujemy się podwórkiem. Jesteśmy praktycznie na miejscu, może zostało z jakieś dwa kilometry. Tu jak widzicie są jeszcze tak zwane kocie łby, czyli stare poniemieckie drogi. Jesteśmy w miejscowości Ziemiany. I tutaj skręcamy na lewo. Kiedyś nagrywałem dla Was w tym miejscu dwa odcinki. Jeden z urbexu, znaczy jeden z urbexu. Aha, dokładnie, jeden z urbexu, a drugi to był nad jeziorem Czupowskim. Spójrzcie na to mieszkanie. Ma one swój klimat. Pięknie tu, co? Wszędzie choineczki. To znaczy świerki. A my bierzemy dziesięć srebrzystych, znaczy dziesięć. dziesięć to bierzemy razem, ale pięć bierzemy srebrzystych i pięć tych zwykłych. Świerki zakupione i wracamy do domu. W międzyczasie jedziemy porębać troszeczkę drewna. Jak starczy czasu, to wieczorem zajmę się sadzeniem świerków. Co? To tak.
Elegancja Francja. Robimy teraz zmianę miejsca i powiem wam szczerze, że dosyć przyjemnie te pobocza wyglądają teraz. No i widzicie, cały dzień przeleciał, przyczepa podstawiona przy stodole. Odstawiam ciągnik i widzimy się jutro. Witam was, drodzy widzowie, w kolejnym dniu. Jak widzicie, profesjonalna linia jest już przygotowana. Nie mogłem znaleźć tej murarskiej, także korzystamy ze zwykłego <laughs> przedłużacza prądowego. No i co? Pierwsze miejsce przygotowane. Kopiemy dołek na pierwszą choineczkę, na pierwszy świerk. Kop, zrobimy coś takiego troszeczkę szerzej. Idzie mój pomocnik. No tak jak widzicie, świerki ładnie zapakowane, ale widzę, że trzeba troszeczkę powiększyć otwór.
To ja będę co wsadzać? Kopać?
O, ty będziesz wsadzać. Nie, ogólnie zrobimy tak, że będziemy sadzili na przemian, bo mamy pięć zwykłych, pospolitych świerków, a pięć srebrzystych, także będziemy...
Pięć.
O, taką zrobimy przeplatankę, nie?
Mhm. A na końcu.
Ziemia jest w porządku, także mam nadzieję, że się przyjmą. Aczkolwiek im większe, tym, tym jest gorzej.
No ale ten pan, od którego kupowałem, powiedział mi, że jak nie wypadną, nie wiem co to jest, jakaś włóknina z tej siatki, to, to będzie w porządku, bo najważniejsze są te cienkie korzenie,
Siatka. To wygląda jak sznurek jutowy, nie?
ponieważ to one wodę doprowadzają.
No sznurki jotowe takie były, no.
Ty chyba, bo to są te sznurki jutowe, no. Tylko mówię, najważniejsze, nawet jak wy będziecie kiedyś yy, poszukiwali takich świerków, to najważniejsze jest to, aby właśnie nienaruszone były, jak najmniej oczywiście naruszone były te cienkie te korzenie. Kurczę, tu coś jest. Pewnie z tego wiąza korzenie.
O jak? No widać, że korzenie są.
Na pewno.
No.
Że ile mogę, to wykopię i będziemy sadzić.
No, widać, że korzenie. Ziemia.
To jest odmiana ogólnie jedna z tych najbardziej kujących.
One mają jeszcze taki zapach dziwny. Nie mają takiego świerka, tylko mają taki, no.
No, taki specyficzny. A ten, który mieliśmy na święto, to jaki był? To były kał, kauka, jodła kaukaska, nie?
Też bez? Nie. A, kaukaska, tak.
Nie wiem, czy jodła, czy to po prostu świerk kaukaski. No nie wiem, ale my mieliśmy tą choinkę, na którą mówię, że jest to Kaukaz, tak?
Iść po nożyczki?
I ona była bardzo delikatna, jeśli chodzi o, yy, o igły. A to jest bardzo kujące. Po nożyczki nie, tego, a, nożyczki do sznura tak.
No.
Ale to musi zostać całe. <laughs> Już młodzież wstała.
Kaziki.
Przydałaby się ta poziomnica.
Dwa.
Oczywiście żartuję, nie?
Serio?
Nie no, żart, żarcik. Dobra, ona chyba stoi prosto.
Albo na koniec sznurki, no.
Dobra, no to możesz ten przynieść. Yy, nożyk. I będziemy wkopywali pierwszy.
Wiem.
Zasypujemy, ugniatamy i idziemy do kolejnej. Albo do kolejnego, no bo jeśli są to świerki, no to do kolejnego, tak? A bardziej fachowo jest to świerk. Co ty masz?
Kotkę.
Koleżankę do sadzenia tych.
Ale ona już się wyrywa.
Ona ostatnio nam kleszcza przyniosła do łóżka.
No, o, zobacz jak mnie.
Także kleszczów jest coraz więcej. Kleszcz. Kleszcz. Ten pan, który mi je sprzedawał, to mówił mi, że najlepszy odstęp to będzie około stu pięćdziesięciu centymetrów. Także tu będziemy kopali następny otwór. W tym miejscu zacznę. Masz tam do tego, do końca?
Mam, no.
No i dobra, no tutaj zaczynamy, bo wiadomo, one troszeczkę szerzej się rozrastają. Także te sto pięćdziesiąt centymetrów to myślę, że będzie dobra odległość. Ładne świerki, co? Co o tym myślicie? Ja muszę szczerze wam powiedzieć, że uwielbiam świerki. Uwielbiam praktycznie wszystkie odmiany. Naprawdę, nie wiem, po prostu może dlatego, że kojarzy mi się to ze świętami. Ze świętami Bożego Narodzenia.
Coś tu się połamało. Może gdzieś tam trochę przełamałem. Jeden taki, drugi taki, nie? Nie wiem, czy ja tak prosto jak ty ustawię, bo ty to zrobiłaś bardzo fachowo.
To może ja powinnam to robić.
Chociaż wydaje mi się, że chyba jest prosto. No wiadomo, że potem go tam słoneczko będzie wyciągało.
Prosto. Ale czekaj, jeszcze ziemię się uklepie. Się zagrabi.
Nie, dobrze jest. Dobra. Zasypujemy.
Dobrze? Gdzieś tam dobrze, chyba nie? Za bardzo nie ma co, nie?
Dobrze.
Dobra. Teraz robię odsłonę tego świerka. A on się będzie ładnie rozkładał. O, zobacz.
Ładne.
Ładnie, nie?
Aby się przyjęły. A potem to już. Niechaj sobie rosną powoli. Drugi świerczek stoi. Powoli widzę uśmiech na twojej twarzy. No, mam nadzieję, że to będzie ładnie wyglądało. To znaczy nie, no powiem inaczej. Ja to wiem. Ja to wiem. Gdzie ci moi pomocnicy? Nie ma pomocników.
Ja zaraz przyjdę. Krzyk, ile ty dzisiaj jajek miałeś?
Dwa.
No ja cztery, to sześć.
No sześć. Kolejna. Tym razem srebrzysty świerczek. No i jest dobrze.
Au. Kuje, nie?
No jego trzeba brać od spodu, wiesz?
Miłosz jest na piaskownicy.
A to jest dosyć ciężkie, także jedyne co możesz, to pomóc mi zasypać, tak?
Tak? Chcesz zasypać?
Tylko czekaj, na razie zapiszę za tego. Zasypiemy tego pierwszego, wiesz?
Ty też chcesz? Czekaj, Miłosz chce.
Świerki wysadzone. I tak to wygląda na ten czas. Tutaj nam jeszcze zabrakło około czterech sztuk, tak myślę. Cztery, może pięć. Bo będę chciał podejść do stodoły. No i co? I powiem wam, że wygląda to bardzo, bardzo przyjemnie. Troszeczkę się pozieleniło. Ogólnie przyroda zaczyna się teraz bardzo dynamicznie budzić do życia. Dzieci zadowolone. Troszeczkę ze sobą rywalizują, ale to jest chyba normalne. Dziadek również, bo widzi, że coś się w ogródku dzieje. Następny odcinek, tak jak obiecałem, pewnie będzie już z remontu Ursusa czterdzieści jedenaście. Także widzicie, że cały czas coś się dzieje. To ciągnik, to ogródek. Planuję zrobić dach na kurniku. Planuję robić ocieplenie domu. Może nie całego, bo wiadomo, czasowo mi nie wystarczy tego czasu. Gdzieś tam zawsze go na pewno przybraknie.
Tutaj już przygotowana jabłonka do wyrwania. Wiem, że to może być zła decyzja, ale chciałbym po prostu rozplantować to tak elegancko, równo, aby zrobić tutaj tak zwane lotnisko. Tutaj planuję jeszcze w tym, może czy w tym miesiącu, albo na początku maja postawić ogrodzenie. Od tej choinki, którą widzicie, na prosto do, do budynku. Oczywiście tu będzie przejazd, także gdzieś do tego miejsca będzie ogrodzenie. Ogrodzenie bodajże panelowe. Dobrze mówię, tak to się chyba nazywa, czyli stalowe rury. No, wszystko ogólnie ze stali, nie? Myślałem o drewnie, ale to też są jakieś koszta. A potem pielęgnacja jego to też yy, troszeczkę czasu pochłania. A druga sprawa, żywotność. Także zostajemy chyba przy tych panelowych. Tak więc co, słuchajcie, no w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w miarę szybko, bo wiadomo jak to wychodzi. Praca, dom, praca, dom i człowiek nie ma czasu na nagrywanie. Ale mam nadzieję, że troszeczkę przyspieszymy, ponieważ dzień jest coraz dłuższy. Także będzie... Znaczy dzień jest coraz dłuższy, to nie o to chodzi, bo ktoś powie, że Kojak, co ty robisz z dwudziestu czterech godzin dwadzieścia pięć? Chodzi o to, że widniej jest coraz dłużej. No, no czyli tak można powiedzieć, że dzień. No i tego czasu na nagrywanie będzie więcej. Dobra, rozgadałem się. Wszystkiego dobrego wam życzę. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.